W Ekstraklasie piłkarskiej Ligi Trójmiasta R-GOL jeszcze przed meczem z Gdańskim Centrum Edukacji Zaspa Team poważnie myślała o zajęciu trzeciego miejsca na zakończenie sezonu. Zespół z Zaspy chyba będzie musiał jednak te plany odłożyć, ponieważ nie udało się wygrać z walczącym o utrzymanie GCE. Zieloni doskonale zdawali sobie sprawę z powagi sytuacji i przybyli na mecz w mocnym składzie. Pojawił się chociażby dawno niewidziany Henning i to właśnie on otworzył wynik spotkania. Zaspa była wyraźnie zbita z tropu i nie potrafiła sobie poradzić z dobrze grającym przeciwnikiem. Do przerwy było 1-0 dla GCE, które po przerwie powiększyło jeszcze swoją przewagę. Gdańskie Centrum Edukacji utrzymało prowadzenie do ostatniego gwizdka sędziego i wygrało z Zaspą Team 4-1. Dzięki temu zwycięstwu GCE nadal pozostaje w grze o utrzymanie, o które będzie walczyć do samego końca. Z kolei drużyna z Zaspy przegrywa po raz pierwszy od 7 spotkań i raczej już straciła szansę na miejsce medalowe. W trzeciej lidze Grupa B na wielkie brawa zasłużyła FC Cofka za mecz z Exclusive Sport Zaspa. Cofka zdołała zdobyć swój czwarty punkt w historii występów w piłkarskiej lidze Trójmiasta R-GOL. Tym razem zremisowała z drużyną plasującą się w czubie tabeli. To na pewno największy sukces biało-czerwonych, choć nie było łatwo rywalizować z Exclusive Sport Zaspa. Ekipa ta znajduje się na 5. miejscu w tabeli i chce awansować do wyższej klasy rozgrywkowej. Cel ten byłby znacznie bliższy, gdyby nie fatalna końcówka w tym spotkaniu. Kiedy zespół z Zaspy prowadził już 10-5, wydawało się, że nic już nie jest w stanie go zatrzymać. Okazało się jednak, że rywale zachowali jeszcze nieco sił na ostatnie fragmenty spotkania i zdołali dokonać niemożliwego, a więc wyrównać i mecz zakończył się wynikiem 10-10. Być może to spotkanie to narodziny nowej FC Cofki, która pokazała naprawdę twardy charakter. Szczegółowe informacje dostępne są na oficjalnej stronie Piłkarskiej Ligi Trójmiasta www.pl3.com.pl. Dla Radia Gdańsk Przemysław Wolski.